Cześć, Jacek z tej strony. Dzisiaj mam dla Was recenzję tutorialu, nietypową, dlatego że jest to tutorial darmowy, ale może o nim nie wiedzieliście, albo jeszcze go nie obejrzeliście i się zastanawiacie, czy warto, bo on jest długi. Jest to Digital Masterclass Joanny Kustry. Są dwie części na jej kanale na YouTubie, linki oczywiście są w opisie filmu. I jest to zapis sesji, jakieś takie półtorej godziny filmu i jest druga część, niecałe 2 godziny postprodukcji. Teraz, no, filmy są długie, dlatego mogliście się zastanawiać, czy w ogóle obejrzeć, może nie słyszeliście o tym, ale od razu powiem, że tak. Zostawcie to sobie na liście, nie wiem, do obejrzenia. Obejrzyjcie to dzisiaj nawet, jeżeli macie czas. Warto obejrzeć. Pierwsza sesja, pierwszy film z sesji pokazuje, jak Asia pracuje właśnie z modelką i ma różne stylizacje w mniej więcej w jednym miejscu, w jednej lokalizacji, natomiast w różnych zakątkach tej lokalizacji i stara się wykorzystać różne elementy tej właśnie otaczającej jej, nie wiem, architektury i przyrody. I dokładnie mówi na przykład, co jej pasuje ze stylizacją, dlaczego wybiera to miejsce, jak wprowadza błysk, to mówi, że dlaczego i z jakiej mocy, także, znaczy nie ma tam technikaliów jakichś takich nie wiadomo jakich, w sensie nie nauczycie się po tym tutorialu błyskać, tak? W sensie takim, że Asia nie mówi, jak synchronizować lampy, że jest powiedzmy HSS, czy czas synchronizacji, czy jakieś tam pierdoły. Technicznych rzeczy aż takich tam nie ma, tam jest po prostu proces myślowy i pokazana sesja, zapis sesji Asi. Ogólnie cały materiał jest darmowy, dlatego że jest to materiał sponsorowany, jest nagrany dla Benku i tam oczywiście też pojawia się podczas samego tutorialu reklama Benku, ale no powinna się pojawić, skoro Benku to zlecił. Natomiast jest ona tak mała, ta reklama, i tak dużo jest w ogóle wszystkich informacji, jakie Asia tam pokazuje, że po prostu miazga. W sensie no, ten materiał jest tak wartościowy, że fajnie, że właśnie Benku zasponsorowało ten materiał i jest on dostępny publicznie. Pierwszy film bardzo fajnie pokazuje, jak Asia pracuje, jak tłumaczy, jak kadruje, jakie mniej więcej pozy wybiera. Także jest to bardzo fajnie pokazane. Jest zawsze krótka sesja, później Asia mówi o tym, jak wybiera i które kadry dokładnie, dlaczego. I też fajnie widać proces komunikacji między Asią a modelką. W sensie Asia bardzo często daje taki pozytywny feedback, czyli informację zwrotną modelce, że super, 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 wszystko jest ekstra. Zawsze ta modelka ma pewność, że Nic złego się nie dzieje na sesji, także jest fajnie zobaczyć ten proces cały kreatywny Asi. A drugi film pokazuje właśnie postprodukcję i na początku jest dużo pokazanych przykładów, gdzie Asia pokazuje już gotowe zdjęcia, później wyłącza wszystkie warstwy w Photoshopie i pokazuje dokładnie, co robiła, tłumacząc, dlaczego to robiła, zawsze posiłkując się kołem kolorów i dokładnie mówi, dlaczego te na przykład akcenty kolorystyczne stosuje, jakie robi. I wydawałoby się, że na przykład jest bardzo dużo tylko przykładów, a nie ma konkretnie pokazanych, jak Asia to robi, ale oczywiście Asia na końcu też pokazuje, jak robi te zdjęcia, w sensie jak retuszuje proces retuszu od początku do końca swojego, także bardzo fajne, bardzo kompletny taki materiał edukacyjny, natomiast nie jest to materiał od podstaw. Asia nie tłumaczy, jak się tworzy frequency separation, tylko odpala swoją akcję i ma już jakieś warstwy ustawione. To jest dla osób bardziej chcących zobaczyć, jak Asia pracuje, jaki jest jej styl, jak ona dochodzi do takiego właśnie swojego zdjęcia. To nie jest tak, że jak obejrzycie to, to od razu będziecie robić zdjęcia jak Asia i musicie patrzeć na każdą warstwę, jak ona się nawet nazywa, żeby zrobić tak samo, żeby mieć takie same zdjęcia. To nie o to chodzi. Tu chodzi o to, żeby mieć właśnie wgląd w proces kreatywny Asi. Ona cały swój proces praktycznie pokazuje i jeżeli macie podstawy retuszu i potraficie posługiwać się Photoshopem, to będziecie wiedzieli, jak te wszystkie warstwy wyglądają, jak ona je włącza, gdzie mają one wpływ na które elementy zdjęcia. To nie są podstawy. To jest po prostu, tak jak już wspominam, krótki <laughs> któryś raz, wgląd w kreatywny proces Asi i całej sesji. Także gorąco polecam. Obejrzyjcie ten cały materiał. Są to dwa materiały, półtorej niecałe, znaczy ponad półtorej i niecałe 2 godziny, także mamy 3,5 godziny tutaj materiału. Podzielcie sobie na 2 dni bez problemu. Bardzo fajnie się ogląda. Jest to dynamiczny materiał, nie jest jakiś taki super nudny, w sensie nie ciągnie się jak flaki z olejem, nie jest przepełniony nie wiadomo jak wiedzą techniczną, żebyście musieli pauzować i robić notatki. To jest po prostu coś, co się bardzo przyjemnie ogląda. Także może to nawet lecieć sobie w tle, jak coś retuszujecie, bo Asia bardzo fajnie wszystko mówi, tłumaczy, także przyjemnie się właśnie tego słucha, skupiając się na tym i nawet na przykład za drugim razem oglądając coś w tle na drugim monitorze. Także mega fajny materiał, zostawiam linki w opisie, gorąco polecam obejrzeć, sprawdźcie to i do usłyszenia, do zobaczenia następnym razem. Hej!